Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie przezabawny, ponieważ razem z Farellem oraz Szakiem przez cały odcinek będziemy latali na deskolotkach albo na latających dywanach Aladyna, jak kto woli. Przy tym będziemy musieli wykonywać różne challenge, no i na końcu oczywiście będziemy musieli znaleźć diament. Także trzymajcie kciuki, żeby nam się udało. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. A teraz zapraszam do oglądania.
Wow, mordeczki, co to jest? Widzicie to?
Co to ma
Wow!
Na niebie?
być?
Raczej w powietrzu coś się unosi, jakiś kawałek deski?
To lewituje.
Ej, to jest dywan Alladyna, gościu.
Co to jest?
Ta jasne.
Tak, dywan Aladyna, sam jesteś dywan Aladyna.
No nie.
Dywan Aladyna.
Widziałeś jakiś taki dywan mały?
No to patrz, co to jest?
No.
Mi się wydaje, że to jest latająca deska klozetowa. Bardziej to przypomina... A nie, dobra, niech będzie.
<laughs> No nie wiem, no nie.
Dywan Aladyna. <laughs> Zgadzam się.
A, wygrałem.
Szaku, słuchaj. Poczekaj, można to dotknąć? Patrz, odpycham to.
Można?
Co
O!
Zobacz.
zrobiłeś?
Patrz, Dżejdżejka, zobacz.
Hop.
Podbiegasz i brzuchem. Ha, z brzuszka. Zobacz, i leci.
Główki.
<laughs> Hop, i do JJ-ki. Ciach.
Ej, ale to chyba do tego nie służy.
Słuchaj,
No trochę w sumie nie wiem.
mam mega pomysł. Poczekaj, sobie dam tutaj klocuszka. Cyk, cyk i zobacz, uwaga!
Dobra.
Hop, jestem. Hop.
Ej, też tak zrobię.
Ty, może to jest jakiś
Co jest?
Czekaj.
podniebny parkour. Co jest, JJ?
Patrzcie, gdzie ja jestem!
Co to jest? Dywan Aladyna czy deskolotka?
Co ty robisz?
Ja latam na tym?
Halo?
Ja latam na tym!
No chyba, czekaj. Też chcę.
Ej, też tak chcę.
Czekajcie.
Ej, ale ja się...
Uwaga, hop.
O, uwaga.
Wow,
Hop! O! Jestem!
Dobra, też jestem.
Jestem! Zobacz!
ja się na tym przemieszczam!
Woohoo! Normalnie to jest za podskocz!
Jak Aladyn.
Można podskakiwać.
Wow!
Szaku Aladyn, to nie ma pytań.
Ej, dobrze Szaku mówił, że to jest latający dywan.
O nie.
No chłopie.
Dobra, dobra. Moim zdaniem to jest deskolotka. Kto pozostaje przy zdaniu, że to jest latający dywan, ręka w górę?
Ja.
No,
Do góry podnoszę.
A ty, JJ?
trochę wygląda jak dywan, no.
No dobra.
A Dżejdżejka, dobrze.
A to umówmy się, że latamy na latającym dywanie.
Łyso.
Jak jeszcze byś tak usiadł jak Aladyn, to bym w ogóle nie uwierzył.
A!
Słuchajcie.
Czekaj. A teraz? Patrz.
O! Teraz siedzisz normalnie jak Aladyn, znaczy taki zgarbiony trochę. Ja też, zobacz.
Pięknie.
Ej.
<laughs>
O,
Ej,
Ej, można podchodzić.
a, zrzuciłam go!
rzuciłaś mnie.
Zobacz!
<laughs>
Ej.
<laughs> Kozackie.
Tak się nie robi.
Ej, dobra. Moi drodzy Aladyni na deskolotkach albo na dywanach.
Wow, ciężko utrzymać równowagę.
Słuchajcie, jakiś challenge trzeba wymyślić z tym dziadostwem. Macie jakiś pomysł? Hop.
Ej, tu jest lawa. O kurde!
Jest lawa i co? Można wpaść do niej, czy nie?
Uważaj!
No właśnie, nie wiem, boję się.
Uwaga. Woo! Czekaj. Nie, można latać nad lawą! Ale to jest sztos, stary, zobacz.
Serio?
Wow!
Zobacz, chłopie.
Jak na...
<laughs>
Ej, dobra, nie, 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 nie! Ej! No co jest? Skinę, nie wierzę!
Szaku! <laughs> Tylko Szaku jest taką ofermą, żeby spalić deskolotkę i wpaść do lawy.
Nie. Nie wiem, jak ty to zrobiłeś. Ja sobie normalnie jak po lodzie
Najgorzej.
Nie mam pojęcia.
jeździłam na tym.
Szaku, musimy ci nową skołować.
Ej, nie ma tam mojej?
Nie ma.
Nie właśnie, musimy coś wymyślić. Trzeba jakoś ją skraftować, czy coś może, ale rozejrzyj się, może faktycznie coś tutaj jest.
Ej, czekaj, tu coś jest.
Masz?
Ej, to chyba ona jest, no patrz, się pali cały czas, widzisz?
No to dawaj, podnoś ją.
Pod tym klockiem. Czekaj, czekaj.
No okej, powoli, powoli.
Patrz, jest tu!
Jest, bierz ją!
Jest!
Bierz ją!
Serio?
Dobra, ale ej, ja spłonę, ja znowu spłonę.
Wskakuj, wskakuj!
Patrz.
Wskakuj i wyrzuć! Wskakuj i wyrzuć!
A, dobra, jestem, do wody.
Masz wodę, masz wodę!
Patrz, udało mu się, słuchaj, do wody, Szaku, wyskakuj!
Jestem!
Jest!
Udało się, tak.
Jesteś moim mistrzem latania na dywanie. <laughs>
<laughs>
Mów mi per Aladdin, gościu.
Mów mi peraladen.
Per Aladdin, dobra. Per bomba w oko zaraz będzie. Słuchaj, mordeczko, skoro nam tak dobrze idzie latać na dywanie, może zróbmy sobie taki challenge 2-4H na dywanie, odnaleźć diament, nie schodząc z deskolotki.
Dobra, ja jestem za.
Przyjmuję. Challenge accepted.
Wow.
Challenge accepted, ale chodźcie jeszcze, przelećmy się do przodu.
Dobra.
Okej, dobra, pierwszy challenge, poczekajcie, rozpędźmy się i kto przeskoczy drzewo za pierwszą próbą, uwaga. A kto nie przeskoczy, ten leszcz, uwaga.
Dobra, dawaj.
Jeba, daba, du! Patrz, udało mi się!
Ej, zrobił to!
I abadabadu!
<laughs>
O nie, dobra, muszę to zrobić.
Szaku, ty z 360 dawaj.
Jabadaba! O nie! 360 się nie udało.
Ofiara roku, Szaku! O nie! Nawet w drzewo nie trafiłeś, mordo!
Nie dość, że się spalił w lawie, to teraz jeszcze drzewa nie przeskoczył. <laughs>
Ostatnia uwaga!
No bo mi smutno teraz.
Jaba, daba, dół 360,
Jaba,
O i co?
gościu! Uuu,
daba.
Nie, no zrobił.
i jeszcze backside.
Hop!
Pięknie, no a ja...
A też zrobiłem, patrz, za drugim razem.
Dobra, Szaku, jesteś dla mnie kozakiem.
Dobra, koniec tego, robimy coś innego.
Dobra, robimy challenge odnaleźć diament. Dobra, zajmijmy się, mordeczki, zbieraniem matsów. Dobra, jeszcze sobie zasadzę drzewo.
Czekaj. Hop.
Słuchajcie, na początku trzeba zdobyć drewienko, nie?
Jupi!
A to będzie ciężkie, bo
No, no.
Ej, kręci!
zawsze jak...
Normalnie mi się zaczęło kręcić w głowie od tego latania.
Żartujesz.
Dżejdżejka, opanuj się. Opanuj się i opanuj swoją deskolotkę.
No bo... <laughs>
<laughs>
Ej, czemu nie mogę jajkiem w ciebie rzucić?
Nie mam pojęcia.
Ej! Proszę się uspokoić, tak?
Nie, to nie działa.
No dacie mi dokończyć wątek, czy nie?
Tak.
No, no masz, kończ.
Dobra, okej, kontynuujmy. Zazwyczaj jak się jest na jakimś przedmiocie, <laughs> zazwyczaj jak się jest na jakimś przedmiocie albo na jakimś stworze, to bardzo długo się ręką zdobywa surowce.
No.
No to prawda.
Chciałem tylko to powiedzieć, a teraz kontynuujcie dalej śpiewkę.
Prawda. Czekaj, ci pomogę tutaj, bo sobie nie radzisz.
Dobra, ja już mam dwa bloki, gościu.
Nie, no ja co chwilę wchodzę w drzewo, to jest chore.
No musisz ręcznie zaciągnąć w deskolotce, mordeczko.
To nie lataj, ty nam pomóż lepiej. Którym przyciskiem?
<laughs> Nie ma ręcznego.
Przyciskiem R, jak ręczny. Dobra, Szaku, jak będziesz miał jakąś kłodę, to daj, bo trzeba zrobić siekierkę. Ja mam piki.
Dobra, mam, trzymaj, łap.
Ja na razie grabię
Dziękuję.
Tutaj kopię.
liście.
Ej, nie mogę tego podnieść. Nie no, jest przypał.
Musisz jak najniżej.
To nie?
No ej, no żartujesz chyba sobie.
Przyps!
Nie, no, naprawdę nie mogę tego podnieść?
Jest.
No podejdź do tego bliżej.
Serio?
O, masz, dobra.
Dobra, jest, udało się, dobra. Nie było pytania, mordeczko.
Pięknie.
Cyk. Co potrzebujemy? Kilownie.
Serio, już zebrałeś całe drewno.
Mhm.
Dobra.
No chłopie.
To ja mordeczki polecę już nakopać kobla.
Chłopie! Dobra, elo.
Wy możecie w ten czas... O, jest i wungiel! Dobra, wy możecie w ten czas...
Dobra, kop. Ja idę po drewno.
Dobra, zbierać jeszcze troszeczkę drewna, no, a ja sobie tutaj szybciutko nakopię węgla.
No dobra, Jezu. Tylko robota i robota.
No just tak, no wakacje się w Los Angeles skończyły. <laughs> Przyszedł czas kopać dirta w Minecrafcie i kobla, także no, wiesz.
Szaku, nie oszukuj, tylko
Nie no.
Obowiązki przed przyjemnościami.
No jak oszukuję, halo.
oszukujesz, bo zeszłeś z dywanu, tak?
Jak jestem na nim cały czas.
Szaku, nie schodź z dywanu.
To nie jest oszukanie, halo.
Dobra.
Patrzcie, dalej na nim jestem.
Powiedzmy, że ci wierzę.
Dziękuję.
Czy ty chciałeś dać mi kilofa?
Chciałem, ale nic nie powiedziałeś, więc nic ci nie dam na razie.
No weź. Proszę.
Ej, zaskoczyłem.
O, widzisz?
Zaraz ci dam, poczekaj, no przez przypadek już tak nie robię.
<laughs>
Za pierwszym razem się udało. Dobra, czekajcie, ale to się długo kopie.
Mhm.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ej! Weźcie sobie, przytrzymajcie sobie przycisk do góry i na przykład w prawo albo w lewo i cały czas trzymajcie i zobaczcie, jaka karuzela.
Jaka piosenka? O chłopie!
O!
Dobra, opanujmy się,
<laughs>
O nie!
bo to brnie za daleko.
Dlatego mówiłam, że mi się w głowie kręci.
Dobra. Strasznie się w głowie kręci, słuchajcie.
No.
Nie, nie róbcie tak.
Kilo w jeden. Dobra, no i drugiego nie ma, bo trzeba nakopać.
Drugi. Ale ja mam, chodź tu, chodź.
Okej, chcesz kija? Samobija, czy nie?
Mam wszystko, trzymaj kill off.
Dobra, skoro mamy już kobla,
Jezuniu.
Trzymaj, JJ.
to teraz można zrobić pochodnie. O, pochodnie nam się przydadzą na pewno.
Jak ja mam to wziąć?
Musisz najniżej zlecieć, jak się tylko da.
To nam potrzebne. Cyk, cyk.
Patrz.
Sadzonka nie. Dobra, czy my mamy, przyjaciele, jakiś mieczyk?
Głowa w dół i lecisz.
Nie mamy mieczyka.
Dobrze ci
Aha.
Mam. <laughs>
Tak.
Tak, ty masz jeszcze jeden klocek drewna?
Mam nawet 11.
Co? Daj trochę! Weź, trzeba zrobić mordeczko.
Co? <laughs>
Nie.
Ej, wszystko rzuciłem!
No jak ja to teraz podniosę?
Skraszował mi się dywan na chwilę.
Nie mogę zejść z deskorolki.
Ej, no nie mogę też tego podnieść. Dobra, mam.
Dobra, dobra, udało ci się, okej.
Dało, trzymaj. Czekaj, tu ci rzucę.
No, rzuć tak, okej.
Tu masz wyżej.
<laughs> Dzięki, dzięki, dzięki.
Sięki, sięki.
Jest, ej, to jest mega chore i ciężkie, dobra. Mamy, słuchajcie, mamy jeden miecz, więc teraz może nazbierajmy sobie trochę jedzonka, zanim wyruszymy w wyprawę, co wy na to?
Tak, zbierajcie
Dobra.
Jest świnka.
jedzonko, zbierajcie.
No, zbieraj, ty masz tylko miecz.
<laughs> A to musicie sobie kobla nakopać, no ja nie dam rady wszystkiego zrobić, jeszcze
<laughs>
Ja ci dałem kijki, a ty jeszcze...
świnię wam zabić i stejka upiec, tak?
Tak.
Chcesz, żebyśmy szli z tobą na przygodę, to nam musisz zapewnić suchy prowiant.
Patrz, no nie wierzę. Nie sięgam!
Okej. Nie sięgam świni, rozumiesz to?
Dokładnie.
Patrzy się na mnie i się ze mnie śmieje. Ja świnio, giń!
Nie.
Okej.
Dobra, idę ci pomóc.
O nie, jaki brutal!
No jak berserker, berserker.
Hop, berserker.
I uwaga, kolejna świnia.
Berserker!
No nie no, ona się tak słodkimi oczkami, bidulka, kończy nareszcie.
No dawaj ją. Dobra, sobie ewidentnie nie radzisz, chłopie. Ja ci pomogę.
Dobra, pomóż mi, Szaku, tym kilofem. Dobra.
Masz, łapią. No i pięknie.
Okej. No i co, nie było stejku?
Cudownie sobie poradziliście, chłopcy.
Nie no, dwa były, mam.
Mamy piórka.
<gasps> Ile tu jest świnek?
Pięknie.
Ląduj.
Zbierajcie świnki. Normalnie kolekcjonuję świnki dzisiaj. Ile potrzebujemy tego bewsztyku?
Dobra, idę do was.
Myślę tak po 5 na łeb,
No tak po 5 na głowę.
Ej,
nie?
No.
ciężko jest. Jezu, ja nie mogę tej świni zabić!
Aha, 9. Bo nie masz mieczyka.
My się tym zajmiemy, spokojnie.
Nie masz mieczyka, mordeczko.
Dobra, ile masz bewsztyków?
Jest!
Już prawie 9.
Zabiłam jedną.
Ląduję jeszcze
Ja mam
Juhu!
niżej, ale jest mega ciężko wylądować.
7, to starczy.
Ja mam 3.
Tak? 7? Okej. <laughs> Lama też jest, ale ją zdzielę.
Gdzie on jest? Halo.
Ciach. Ciach.
Zgubiłem się.
Opluła mnie!
Mam was, mam was.
O!
Opluła mnie!
Aha!
Drugi raz!
Ej, pluję, weź ją!
Ała, mnie też!
<laughs> No i co?
Dawaj ją.
Głupio ci?
O ty wredoto!
Głupia lamo? Dobra.
Hatfu! Też naplułem.
Ha, tu na lamę, okej.
A,
Leży.
Musimy zbudować piecyk szybko, mordeczki.
dostała!
Bo bez piecyka to my leżymy i kwiczymy.
Dobra, to ja crafting robię.
Woo!
No tam został, jak masz deski, no to spoko, zrób
A ja sobie...
Nie, mam, chłopie, mnie stać na takie rzeczy.
kolejne. A, okej, okej. Bogol!
Patrz.
Bogol.
Pieprzony bogol.
Prestiż.
O kurde, jaki fajny, kwadratowy taki. <laughs>
Drewniany.
Ja mam chorobę lokomocyjną w Minecraft, bo normalnie mnie brzuch boli od tego latania.
Drewniany, kwadratowy. Jedz malinkę. Mnie mdli, normalnie mnie mdli.
Naprawdę.
<laughs> Szaku, wszystko spoko, ale macie węgiel? Żeby napalić w tym piecu?
Ja mam, a mam.
Dobra, o kurde, tu zaskoczył.
Chłopie.
Tu Szaku zaskoczył.
Bogol, totalny bogol.
Ale ja tu sobie szybciutko nakopię jeszcze węgla, bo akurat są 3 rudy, więc easy.
Dobra, też kopię.
Dobrze. To go.
Ej, JJ, ja mam takie tabletki na lokomocję, chcesz?
Co? Tak.
Na chorobę. Dawaj, chodź do domu.
Albo zaklej mi pępek. <laughs>
To podleć tam do lamy, to ci w niego napluję. <laughs> Nie ma problemu.
Nie.
No co, jak...
Masz piórko, zaklej sobie.
<laughs> Jak się...
Chociaż jajka.
Napluj na piórko i tego.
No co no, jak się ma chorobę lokomocyjną, to się zakleja pępuszek.
Przyklej. Ja nie wiem, gdzie to
Tak, albo lamę z miecza na łeb wali. Ciach, ciach.
O, tu jaka ładna lama biała jest. Co to jest? To jest lama biała? Czy co to jest?
Z lam coś leci? Bo tak nie wiem, czy ją bić.
Nie, nic nie leci. Tylko ślina.
A, to nie można zabijać lam.
No to szkoda. Nie wolno, nie wolno.
Nie ma sensu.
Dobra, dwie poszły niestety na straty, ale się nie martwcie, więcej lam nie zabijemy.
Woo!
Dobra, Szaku, jak tam nasze bewsztyki? No ktoś to jest, czy nikt tego nie...
Czekaj, ja węgiel kopię, spokojnie.
Czy nikt tego nie pichci?
Ja pichcę, najlepszy kucharz gościu w mieście.
Wiesz? Dobra, Dżejdżejka, niech to się pichci, ale chodź ze mną, coś sprawdzimy.
Ej, halo, ktoś zabrał.
Dawaj, JJ.
Dobra.
Woo!
Woo! Co tam?
Bo chciałem zobaczyć tą wyspę u góry. Zobacz! Latająca wyspa!
Ej.
Ej, nie dość, że mam latający dywan, czy to deskolotkę, no to latająca wyspa lam jeszcze jest. Patrz, bez tego byśmy tam nie weszli. A czyli
Co? Jaka wyspa lam?
no chłopie, latająca
<laughs>
Idę do was.
wyspa lam.
Ty tam rób besztyki, tak?
O gościu, nie, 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 nie. Ja chcę też się tutaj pobawić z wami.
Hop! Dobra, wskoczyłem na drzewo. Kto wskoczy na wyspę, ten kozak. Uwaga.
Próbuję, no.
Raz, dwa, trzy! Hop! Patrz, prawie!
O.
Nie, czekaj, nie, wpadłem! Zginę.
Czekaj.
Kurde, prawie było. Z tego drzewa trzeba skakać, no.
Dobra. No nie, dobra, ja jestem najgorszy.
No kurde, ciężko jest!
No poczekajcie, ja sobie stanę i... Nie no, trzeba wylądować pierw na tym. Cyk, dobra, lekko.
No.
Gazu trochę do tego. I uwaga, cofnijmy się. No nie no, spadłem. Dobra, i uwaga.
Dobra, słabo nam to idzie.
Raz, dwa, trzy! W dupę jeża.
No kurczę, ej, czemu jest tak ciężko?
Dobra, robię to.
Dawaj, Szak.
Albo nie. Czekaj, muszę najpierw tam wylądować.
No, wskocz na drzewo.
Prawie!
Ej, jestem!
Okej, jesteś, zrzuciłeś mnie. No, dawaj. Raz, dwa, trzy, poszedł.
Jestem!
Nie no,
Jestem!
Nie!
oszust, no pierwszy to zrobił.
Gościu, nie wpuszczę was tu. Patrz, patrz co robię.
Ja już też prawie tam byłam, ale się zahaczyłam.
Patrz, nie dojdziesz. Zabudowa jest robiona.
Nie no, spadam, no kurde, spadam cały czas.
Woohoo!
Ale są lampki. Jest JJ, siemka.
Jestem! Woohoo! Elowina!
Jestem najgorszy na desce Aladyna.
Elowina.
Ale było ciężko.
No, niestety.
Nie no, Szaku, głupia!
<laughs>
Patrz, jestem! <laughs> I co? Głupio ci? Głupio ci?
No głupio. Trochę głupio.
Ale jesteś za nisko.
Widziałeś? Ale nie, słuchajcie, tak naprawdę mnie ciśnie w klatce. Weźcie mi to pomóżcie wykopać, bo zaraz umrę.
Ciśnie w klatce, trzymaj. Pomocną dłoń.
W klatce to w klatce, ale w dupie. Nie no, spadł.
W dupie.
<laughs> Nieważne, wracamy po bepsztyki, lecimy z tym wariaty.
No.
Lamki,
Głupi challenge, głupi challenge.
a ciekawe jak te lamy się tam dostały.
One też pewnie latają na dywanach Aladyna.
<laughs> Być może.
Też mi się tak wydaje. To jest tak dziwny meczek, dobra.
Dobra, gościu, zostaw to jedzenie. Już zgłodniałem.
Słuchajcie, tu wam dzielę, trochę tu, trochę tu. Kurde, za dużo wyrzuciłem.
Aha, dostałam 7 bepsztyków.
A, mam!
Słuchajcie, bierzcie ten piecyk ze sobą, bo nam się pewnie przyda.
Mhm.
I lecimy.
Woohoo!
Yo, zobaczcie na to, jaka przepaść.
Oj, to jest kopalnia!
Ja dziękuję.
Wow.
Ile tu jest? Uważajcie na lawę, uważajcie na lawę. Ile tu jest żelaza,
Żelazo!
Wow.
właśnie. Szaku, jak ja to od razu kopię, będziemy mieli w końcu żelazny kilof. Może jeszcze nawet starczy na mieczyk.
Dobra, ja utknąłem gdzieś.
Wow, co tu się dzieje w ogóle, lol.
Szaku, uważaj, uważaj, bo można łatwo uderzyć głową.
Dobra.
I można zginąć.
No, to prawda.
Uważam.
Jezus, ja się boję, ja się boję, ja się boję!
JJ, nie wlatuj tam!
Nie chcę!
JJ, opanuj się!
Nie chcę!
No nie, ona nie ma władzy nad tą scrollką.
Chcę się wydostać! Jezu, ja nie wiem, gdzie ja jestem teraz.
Prawo, lewo, góra, dół.
No, koło mnie.
<laughs>
<laughs> A tu widzę cię.
O, Szaka.
Boję się. Jak ja mam się stąd wydostać?
No to zleć na sam dół, tam diamenty pewnie będą.
Myślisz?
Dobra, ja muszę mordeczki wykopać jedną kratkę w dół, bo nie mogę
No.
Nie, bo tam jest woda i tam jest ciemno, więc ja poczekam Poczekam na was, okej?
podnieść No. Dobra, lecimy. Szkielety, szkielety z przodu.
O nie!
Ła, ła, ła.
Dobra.
Jest, są! Są, uwaga!
Leć, leć, leć!
Lej go na łeb!
No nie, ja nic nie widzę, ciemno!
Leć do przodu, JJ!
Spokojnie!
Leć do przodu, leć do przodu!
Ej, zbugowałem się!
Nie, padnę.
Uwaga, ja też, uwaga, ała, ała!
Nie.
Nie.
Dobra, lecimy dalej, mordeczki. Mi się skończyły już pochodnie. Czekajcie. O,
Dobra, ja mogę
Serio?
dobra, w dół, okej, jestem.
prowadzić.
Nie no!
Do góry, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół,
W dół.
Dobra, dobra, no zrobiłam to.
JJ, na dół.
Nice. Pięknie.
Dobra, ja też nie mogę. Dobra, jest, udało mi się.
Tak trzeba się przemieszczać.
Udało mi się. To jest mega trudne, nie mam już jedzonka. Macie jedzonko jakieś?
Ja mam 7 schabowczaków.
Też nie mam.
No kurczę!
Dobra, dobra. Dawaj, dawaj, JJ, uważaj, uważaj.
Słabo.
Okej, do mnie chodź, powolutku, powolutku, 7 schaboszczaków. To chodź, rzuć mi.
Dawaj.
Nie no, ja nie wiem.
Dawaj do przodu, do przodu. Okej, w dół, za mocno!
Nie!
O nie.
Nie, ja tego nie dam rady zrobić. <laughs>
JJ, dobra, Szaku, JJ poszła na straty. Musimy sami sobie poradzić.
Dobra. Gdzie myślisz?
Zginęła w lawie, chodź.
Gdzie są diamenty?
Nie, niżej, moim zdaniem niżej jeszcze.
Dobra.
Najgorzej.
To jest
Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej odcinków z Szakiem oraz Farellem, to koniecznie pod tym filmem zostawcie łapeczkę w górę, a kolejny odcinek na pewno się pojawi. Jeżeli jeszcze nie obejrzeliście innych moich odcinków z Minecraft, to zapraszam Was serdecznie, a na dzisiaj się już z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!